Dlaczego Domowik nie lubił luster? Dla dawnych Słowian lustro nie było zwykłą taflą szkła. Było oknem na tamten świat, na Nawie. Domowik był duchem, istotą niefizyczną związaną z domem i przodkami. Wierzono, że w lustrze duch widzi swoje prawdziwe oblicze, czasem straszne, czasem obce. To go niepokoiło. Mówiono też, że lustra kradną energię, a Domowik był strażnikiem energii domu. Patrząc w lustro, mógł ją utracić, albo nawet zostać w nim uwięziony. Ponieważ był duchem przodka, lustra mogły przywoływać inne byty z Nawii, nie zawsze przyjazne. Dlatego nocą i po śmierci bliskich lustra zasłaniano płótnem, by nie drażnić gospodarza domu. Jeśli chcesz poznać więcej dawnych słowiańskich legend, mitów i tajemnic zapomnianego świata, zasubskrybuj ten kanał i zostań tu na dłużej.